Witam wszystkich! W dzisiejszym odcinku chciałem wam po prostu podziękować za wbicie tych 10 koła subów. To jest dosyć niesamowita liczba, której mało kto osiąga. Z góry przepraszam, że tak późno po prostu nagrywam ten film, ale byłem głównie skupiony na streamowaniu i tak dalej i tworzeniu dla was dalszego kontentu i shortsów. Przez to ten film tak późno zostanie wypuszczony. Na szczęście udało mi się nagrać reakcję na 10 koła subów, którą wam zaraz pokażę. Ale zanim wam pokażę reakcję na 10 koła subów, opowiem trochę o sobie. Moje konto na YouTube powstało 2 kwietnia 2017 roku, a filmy przesyłam aż do dzisiaj. Tak samo w sumie również było z Robloxem, ponieważ konto również mam od 2017 roku. W sumie od zawsze Roblox był dla mnie ciekawą grą do nagrywania i streamowania i tworzenia shortsów. A teraz wam pokażę, jak mój kanał się rozwijał przez te lata. Początki mojego kanału głównie opierały się na tworzeniu gier w Robloxie i oglądaniu YouTube'a z widzami. Początkowo duża większość moich odcinków nie posiadała mojego głosu, a i tak osiągała duży sukces. Główną moją zasługą mojego sukcesu była moja determinacja i prowadzenie długich i ciekawych streamów. Elo, elo. Siema wszystkich. Witam wszystkich. Siemano. Ale ostatecznie mój kanał głównie wystrzelił przez moją twórczość shorts. Tak właśnie dotarliśmy do tego momentu, gdy wbiłem 10 tysięcy subskrypcji. Chciałbym wam jeszcze raz podziękować za wbicie tak dużej ilości subskrypcji, za wasze całe zaangażowanie przez te lata i zapraszam do mojej reakcji na 10 koła subów. Jeden sub, no to muszę...
Jeden sub.
One sub, one subscriber, czekaj.
One sub.
Multikonto stwórz.
Nie róbcie multikont, nie, to musi być legitny. Jeden sub, jeden sub, OMG, jeden sub.
G, one sub, one sub.
<laughs> One subscriber.
Końcu, końcu, końcu.
To jest grane, jeden sub. Tapujemy, tapujemy. Nie dawajcie subu z multikont. Jeden sub, to musi być legitnie wbity. Jeden sub. Jeden sub. Równo godzinę trzeba uchwycić.
Jeden.
14:20 jest obecnie. 30 czerwca. Dobra. Jeden subscriber, one sub. Co jest? Będziemy czekać. Czekamy, syzyfowa praca. Fikusek, jaka jest twoja szczera akcja na to? 10 koła, co jest? Let's go!
Nie ma równych.
Idę dopiero.
Let's go!
Nie ma równych. Nie ma równych.
Yeah!
Ktoś zepsuł, ktoś zepsuł, nie ma równo.
<laughs> Kto dał dwa suby jednym kliknięciem? 10 koła 2, co jest? Jaka przebita jest. Jest, dobra. Dzięki wszystkim. Na koniec chciałbym również podziękować wszystkim moim wspierającym i zachęcić was do wspierania mojego kanału.